Pan jest tematem tego skargi, wniosku, nie wiem jak to nazwać, więc jak najbardziej powinien pan być na sali i usłyszeć to wszystko, o czym jest mowa, tak? Nie wiem, dlaczego przewodniczący Rady skierował ten wniosek do nas, z tego względu, że podobna sytuacja była w poprzedniej kadencji Rady Miejskiej, gdzie pan jeszcze ówczesny radny, można wymieniać nazwiska, czy nie, bo już sama nie wiem. Czy ówczesny radny też był wniosek o usunięcie, pozbawienie mandatu jednego z radnych? I to było przedstawiane na Radzie Miejskiej i ta osoba składała oświadczenie, a decyzję podejmowała Rada Miejska w liczbie 21 radnych. I wydaje mi się, że to wszystko powinno się rozstrzygnąć na sesji Rady Miejskiej i wtedy będzie podjęcie decyzji.
Tak będzie.
Ale skoro już ten wniosek wpłynął tutaj, to ja po prostu chciałam zająć stanowisko jako ja, Małgorzata Latka. Oczywiście powtórzę to na sesji, gdzie będzie większe wybrzmienie. Nie zgadzam się z tym wnioskiem, żeby usunąć panu mandat radnego, z tego względu, że ja sobie tak po prostu przeanalizowałam pana po części może takie życie w gminie Goleniów i sobie tak w punktach, żeby się nie pomylić, napisałam. Był pan zastępcą burmistrza od 2012 roku, jak się nie mylę.
10.
10, tak, no to już sobie poprawię. I przez te wszystkie lata był pan związany z gminą Goleniów. I uważam, że jako urzędnik pan pracował bardzo dobrze i mało kto znał gminę i potrzeby gminy i potrzeby w ogóle, no przede wszystkim gminy Goleniów, tak jak pan. Oczywiście trzeba zostawić na boku, wie pan, orientacje polityczne, tego tutaj nie będę rozwiązywała, chodzi mi tylko po prostu pan Banach, radny. Ja jako mieszkanka czy radna nie mam do pana zastrzeżeń, uważam, że pan bardzo dobrze zna gminę i bardzo dobrze się porusza po sprawach związanych z gminą. Zarzut jest następny, że znalazł pan pracę, że pracował pan w Szczecinie. A gdzie miał pan pracować, skoro stracił pan pracę? Wielu ludzi mieszka w gminie Goleniów, a dojeżdża do pracy do Szczecina. Ja też byłam mieszkanką Goleniowa, a jeździłam do pracy do Szczecina. No tak, po prostu nie każdy może pracować w miejscu zamieszkania, czy w miejscu, w którym by chciał.
Kiedy zadeklarował pan chęć pracy na rzecz gminy jako radny i wystartował pan w wyborach, złożył pan oświadczenie, że pana centrum życiowe jest gmina Goleniów. Nie zamierzam tego w przypadku pana Tomasza podważać, z tego względu, że uważam, że każdy człowiek, który składa oświadczenie, wszystkie oświadczenia są pod odpowiedzialnością karną. Tak? Ja to tak odbieram. I skoro pan napisał, że centrum życiowym jest w pana przypadku gmina Goleniów, to ja nie zamierzam tego podważać, wierzę panu, utożsamiam się z tym, że takie oświadczenie, które pan złożył, jest prawdziwe. Następny jest zarzut, że w oświadczeniach co tutaj jest napisane? W oświadczeniach majątkowych od wielu lat nie posiada pan nieruchomości na terenie gminy Goleniów. Pan nie musi mieć nieruchomości na terenie gminy Goleniów. Pan może mieszkać na terenie gminy Goleniów, a nie musi pan mieć nieruchomości. Nie ma czegoś takiego jak stały meldunek zamieszkania, więc nie rozumiem tych zarzutów i moim zdaniem nie zagłosuję na Radzie Miejskiej i uważam, że nie ma podstaw do zabrania panu mandatu radnego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z